Misternie upięte koki, naturalne loki i fale. Takie fryzury będą królowały podczas Karnawału dwa tysiące jedenaście. Pokaz takich najmodniejszych uczesań można było zobaczyć w Wielkopolskiej Izbie Rzemieślniczej. Styliści w tym sezonie stawiają na naturalne kolory włosów, ale w dalszym ciągu obowiązywać będą asymetryczne cięcia i ekstrawagancja w dodatkach.
Każdy rok nosi, wnosi, wnosi za sobą najróżniejsze pomysły. Wiadomo, że każdy ze stylistów jakby chciał przekonać do swojej wizji, aczkolwiek moim zdaniem to są jakieś tam kanony, które są utarte już dużo wcześniej. Moda, która przełącza się jakby między jedną epoką a drugą, cały czas jest jak najbardziej aktualna. Między latami osiemdziesiątymi, siedemdziesiątymi my szukamy jakby, jako fryzjerzy szukamy e, odpowiedzi na to, w jaki sposób powinniśmy kreować ten wizerunek.
Jak podkreślali styliści, przy doborze fryzury musimy kierować się przede wszystkim własnym stylem i charakterem, bo nie wszystkim pasują modne, awangardowe uczesania. Poza tym fryzura powinna też pasować do naszego typu urody i kształtu twarzy.
Jeżeli mamy bardzo rozbudowaną sukienkę, wtedy skromniejsza fryzurka, mniejsza, bez szaleństw. I odwrotnie, jeżeli sukienka jest bardzo skromna, możemy w tym momencie poszaleć z fryzurą, jakieś nawet dodatki do upięć, czy nawet ozdoby do włosów.
A czy fryzurę dobiera się również do makijażu, czy tylko do stroju?
No, trzeba to wszystko razem skomponować, to nie może być, że każde jest inne. Musi być to jednak równocześnie skomponowane z makijażem, z fryzurą, no i przede wszystkim z urodą modelki.
Obszerną relację z pokazu fryzur karnawałowych wyemitujemy trzydziestego pierwszego grudnia w specjalnym sylwestrowym wydaniu naszego programu. Zapraszamy.